Z największych blokad, które bardzo negatywnie wpływa na nasze życie, na nasze zdrowie, a nawet na nasze ciało fizyczne, to wybaczanie, a raczej brak wybaczania. My tak często mamy problem z tym wybaczaniem, my tak wybaczamy, ale to jest na pół gwizdka, albo takie, wiesz, przez zęby, albo wybaczamy, ale to są tylko słowa, za którym nie ma poczucia i nie jest to szczere. I ktoś może powiedzieć, a coś tam się zdarzyło dawno temu, było, minęło, czas leczy rany. No nie do końca, bo czas nie do końca leczy rany, tylko sprawia, że zapominamy o sytuacji, a kiedy sytuacja działa się dawno temu, a nie została dobrze załatwiona, wtedy ta sytuacja oddziaływuje w naszej podświadomości albo w naszym systemie energetycznym, tak jakby wydarzyła się wczoraj. Dla przykładu, przyszła kiedyś do mnie osoba, która przechodziła przez ciężki rozwód. Kłóciła się, rozwodziła się o prawa do dziecka, o majątek, jak to przeważnie bywa podczas rozwodów. I tutaj, kiedy przeszliśmy przez proces wybaczania, bo okazało się, że to wybaczanie było tutaj kluczową kotwicą, ale też lekcją na jej planie duszy. Kiedy przeszliśmy przez ten proces, 2 godziny, dosłownie 2 godziny po sesji, dostała ta osoba maila od swojego byłego męża, że zgadza się na wszystkie warunki. Kolejny przykład to osoba przyszła do mnie, która była bardzo schorowana i miała problemy z relacjami. Kiedy znaleźliśmy główny powód, okazało się, że w dzieciństwie coś się wydarzyło, jej mama coś zrobiła, przez co ta osoba miała ogromny żal do matki, a też nie potrafiła jej wybaczyć. Kiedy przeszliśmy przez proces wybaczania, ta osoba zaczęła wracać do harmonii. Zdrowie się poprawiło, relacje też. Tych przykładów jest znacznie więcej, natomiast chciałbym, abyś zrozumiał czy zrozumiała, jak ważne jest wybaczanie, jak brak wybaczenia trzyma tą drugą osobę, ale przede wszystkim rani nas samych. Więc poprzez wybaczanie, tylko takie szczere, z ręką na sercu, bo robimy to głównie dla siebie, też trzymamy po części tą drugą stronę, natomiast kiedy wybaczamy, otwieramy się na tą esencję, tą mądrość i zrozumienie, które nie doszłoby do nas, jeśli byśmy nie wybaczyli. Też jesteśmy w stanie zrzucić ciężar, który często dźwigamy przez lata. I oczywiście nie wierz mi na słowo. Jeżeli jest coś, co czujesz, że nie do końca jest załatwione, połóż rękę na sercu, poczuj szczerze, wybacz. Szczęśliwego odkrywania.